Dzisiaj zaprezentuję Wam bardzo ciekawy model, jakim jest Siesta 412. Model czteropalnikowy, jeśli chodzi o komorę, plus dodatkowo model z palnikiem bocznym, czyniącym z tego grilla prawdziwą kuchnię outdoor. Wszystkie modele rodziny Siesta charakteryzują się podwójną pokrywą, dzięki czemu grill termicznie jest bardzo dobry, bez problemu można go używać cały rok w naszym polskim klimacie. Posiada komplet żeliwnych rusztów. Wszystkie modele serii Siesta mają wymienny środkowy ruszt na akcesoria opcjonalne, płytę żeliwną obustronną bądź kamień do pizzy. Modele serii Siesta charakteryzują się unikatową konstrukcją, czyniąc je bardzo praktycznymi pod kątem czyszczenia, co przekłada się potem na żywotność grilla. Charakteryzuje się to tym, że mamy wysuwany spód. Możemy bez problemu wyjąć go i umyć na przykład w zmywarce. Oraz mamy bardzo łatwy dostęp od góry. Wystarczy tutaj ściągnąć ruszt, szyny aromatyzujące. Mamy dostęp do palników, więc wszystko możemy bardzo łatwo wyczyścić. Nie powinno stanowić to większego problemu. 412 ponadto ma praktyczną szafkę otwieraną, w której możemy przechowywać różne rzeczy. Mamy również wbudowany kosz. Posiadamy otwieraną półeczkę, na której może stanąć butla gazowa, w tym przypadku nano, która jest polecana do tej jednostki grilla. Posiada również praktyczne haczyki na akcesoria oraz otwieracz na kapsle. Modele Siesta charakteryzują się nietuzinkowym wyglądem. Te grille podobają się. Są pokryte specjalną farbą ceramiczną, dzięki której grill odporny jest na warunki atmosferyczne, aczkolwiek również można stosować dedykowane akcesoria w postaci pokrowców. Na pokrywie mamy duży czytelny termometr, który znacznie ułatwia nam grillowanie. Reasumując, jest to świetny grill, pasujący na każdy taras, do każdego ogrodu, czasami nawet na balkon. Ugrilluje zarówno dla singla, dla rodziny, jak i bez problemu obsłuży większą imprezkę. Więcej naszych grilli Barbecook możesz zobaczyć na naszej stronie internetowej www.barbecook.pl. Ja dziękuję za oglądnięcie tej krótkiej prezentacji. Cześć!